Cieszę się, że nie zagrał Kebba Cessay, bo po ostatnim meczu pamiętam, jak mówiłeś, że groził ci, że połamie ci nogi.
Nie, nie cieszę się, żałuję, że nie było go na boisku. Jesteśmy obaj piłkarzami. Chcemy grać jak najwięcej pojedynków. Życzę mu szybkiego powrotu do zdrowia. Mam nadzieję, że się wyleczy i zobaczymy się jeszcze na boisku, także zdrówka mu życzę.
A jak ci się grało dzisiaj w tym meczu? Bo w tych ostatnich meczach z Lechem często mówiłeś, że byłeś bardzo poobijany. Nie patyczkowali się z tobą zawodnicy z Poznania. Jak było teraz?
No tak, no taki jest futbol, taka jest piłka nożna, także nie narzekajmy. Wywieźliśmy 3 punkty, a to co, czy coś się działo na boisku, czy było gorąco, to widać było, że rzeczywiście Lechowi zależało na tym, aby wywieźć korzystny rezultat z Warszawy. Chwała im za to, ale my to dzisiaj wygraliśmy. Też tak jak mówię, życzę wszystkim zdrowia, bo jesteśmy piłkarzami, my się nawzajem szanujemy, uprawiamy ten sam zawód, także tak jak mówię, wszystkim życzę zdrowia i tego, aby cieszyli się grą w piłkę.
Była jakaś ekstra motywacja? Nie wiem, nakręcaliście się jakoś dodatkowo przed tym meczem?
Na pewno pojedynki z Lechem Poznań są bardzo ważne nie tylko dla kibiców, ale też dla nas, także chcieliśmy grać jak najlepiej w piłkę, chcieliśmy odnieść przekonujące zwycięstwo. Wygraliśmy 1-0, Lech zagrał naprawdę dobre spotkanie, także Lech Poznań jest głównym konkurentem Legii Warszawa o mistrzostwo. Mamy oczywiście wszystko w swoich nogach, będziemy ciężko trenować i damy się wszystko, aby osiągnąć drugie mistrzostwo z rzędu. Na pewno Lech Poznań, bo dzisiaj pokazali, że potrafią fajnie grać w piłkę. Ta druga połowa naprawdę była w ich wykonaniu, wydaje mi się, imponująca, no bo przycisnęli nas. Nie jestem w stanie powiedzieć, czemu tak się stało. Ja bym sobie życzył tego, abyśmy od początku do końca dominowali, także cieszmy się z tych 3 punktów. Nie zagraliśmy dobrze w drugiej połowie, a tak jak powiedziałem, Lech Poznań jest takim głównym rywalem Legii Warszawa o zdobycie Mistrzostwa Polski.